Moja przygoda z Politechniką Śląską rozpoczęła się dokładnie 50 lat temu. Skończyłem studia w roku 1970 i rozpocząłem pracę na uczelni i też minęło mi tu już 45 lat pracy. Najważniejszym zadaniem jest kształcenie studentów na dobrym poziomie. Studentów w specjalnościach, które są przydatne w pozyskiwaniu pracy, w dalszej ich później kształtowaniu kariery zawodowej, w dostosowaniu do potrzeb przedsiębiorstw szeroko rozumianego przemysłu. Pojawiają się nowe wyzwania, pojawiają się nowe specjalności, pojawiają się nowe technologie, jeśli chodzi o studia inżynierskie i ten wykładowca nasz, młody czy starszy, w dalszym ciągu musi się rozwijać, musi doskonalić swoją wiedzę, aby tą współczesną, dobrą, nowoczesną wiedzę móc skutecznie przekazywać. Gliwice to bardzo dobre miejsce dla kształcenia, dla studentów, bo to miasto akademickie. Przecież ta nasza dzielnica akademicka mieści się w centrum miasta, w dobrym miejscu, bardzo dobrze sytuowana, bardzo rozbudowana. Politechnika jest uczelnią śląską, w nazwie to ma zapisane, ale kształcimy nie tylko w Gliwicach, ale i w Katowicach, i w Zabrzu, i w Rybniku. Dlatego ma charakter regionalny z tego powodu, ale również charakter regionalny, ponieważ kształci prawie w wszystkich specjalnościach inżynierów dla śląskich, nie tylko śląskich przedsiębiorstw.